Siemanko wszystkim, z tej strony Burkendy. Dzisiaj sobie zrobimy ewolucję Shiny Pikachu. I tak, Shiny Pikachu złapałem na tamtym odcinku, co już wleciał, więc obejrzyjcie, polecam. Tak, wchodzimy w Pokemony. Widzimy się, jak będą już Pokemony włączone. Dobra ludzie, ja już jestem. Może będzie kolejny Shiny Pikachu i zwykły Pikachu. W ogóle wam jeszcze pokażę, czym się różni Pikachu zwykły od Shiny Pikachu. Bannerby.
Serio jest takie coś?
Jula! Serio jest takie coś? I w ogóle jest ludzie z nami Jula!
Hej.
Ale ten hej. Dobra, ludzie, pokażę wam jeszcze moje shiny. Mam takie shiny. Dobra, i tak, jest shiny Pikachu. A Prasajdzik jeszcze zobaczymy. Może go jeszcze Widzieliście to IV? Patrzcie to IV!
Czorni! Czorni!
1, 3, 1. Czekaj, może uda.
Ale to jeden, jeden.
Takie IV. Czy ile?
Aha.
85, czyli 35 mogę go ulepszyć.
To jest.
36, to będzie mi jeden. Nie, nie ulepszamy go. Dobra, lecimy. Patrzcie, widzisz. Shiny Pikachu. Ja robię screeny, bo pewnie nigdy już nie złapię ludzie Shiny Pikachu. Jestem ciekaw, jak wygląda Shiny Raichu. Ale on jest sztos jeszcze z czapeczką. Jale, słodziak. Uhuhu. Ulepszamy go, ludzie? Nie.
Ja sobie edytuję coś tam na kompie.
Poczekajcie chwilę. Dobra, ludzie, patrzcie, kto jest na rajdzie. Ho, wow. Kurde, jest zero osób. A ja może sobie wbiję, tak o. No. I muszę wam się, ludzie, pochwalić. Ja mam ogólnie, ludzie, już jedno zwierzątko. Pieska. Rasa posokowiec bawarski. Ale tak, nazywa się Candy.
Candy!
Jula mówi, że ona jest strasznie sweet. A sweet to znaczy słodziak.
Jakby ktoś nie wiedział.
<laughs> No. <laughs> No. No i będę miał nowe zwierzątko. Agamę brodatą. Pokażę wam, jak to wygląda, jeżeli ktoś nie wie. Czekajcie, bo muszę przeczytać.
No na przykład ja nie wiem, co na odcinku zobaczę, bo nie chcę mi się sprawdzić w necie.
Jula.
Typowy żul.
<laughs> Agama. O, to jest agama, ludzie, brodata. Moja agama będzie miała, nie wiem, może z pół, 30 cm, 40, 50, może coś takiego. Tak wygląda agama brodata. Wejdziemy w tu w grafikę.
Będę miał od razu terrarium.
Terrarium, o matko, a ty będziesz miał suczkę czy tego faceta?
Faceta. Nawet wiem, jak się nazywa.
Jak?
Elvis.
Agat Brodacki. <laughs>
Nie, Elvis. Nazywa się Elvis.
O Boże, Elvis Presley. Wow.
No, ja ogólnie od mojej siostry koleżanki dostanę tą agamę. Spokojnie, taka mała agama brudata nie będzie. Cześć, co ja mówię? A, dostanę tą agamę od koleżanki mojej siostry i... Bo ona wyjeżdża często do Anglii i nie ma kiedy się nią zaopiekować. I właśnie my będziemy mieli tą agamę. Wrzucę wam fotkę na Insta, jak będzie już ta agama. Pójdziemy po nią 7 stycznia albo 8, albo 9 stycznia. No tak, takie wyglądają agamy. Jula sobie zobaczy, bo jej się nie chce nigdzie. W ogóle ludzie z hołą na razie, tak jak wam teraz mówiłem.
No jestem górą.
Bardzo chcę mieć hołoła. I Blastoise'a też. 0 osób. Ojaj. Dobra ludzie, no to chyba na tyle w tym odcinku. Pokażę wam jeszcze mojego Instagrama. Marcelo podłoga, skód podłoga. Ale zdjęcie z Agamą wrzucę tutaj, na mojego głównego Instagrama, na Marcelo3. No. I wpadajcie jeszcze na mojego TikToka Marcelolo3 i na mojej siostry Instagrama Maju, Majo, Maju 1 albo Maju, Majo 1. To nara, byczki, nara!
Pa!
Jula, powiedz nara!
Nara.
A jeszcze wam powiem szybką rymowankę. Na górze róże, na dole naura. Uważaj na niego, bo zje ci szybko małego karła. Pa!